A tutaj w komórce zaraz wam wstawię. Zdjęcie zrobiłem wczoraj. Pierwszy gołąb był na aukcji i od razu zmanipulowana aukcja. Ten właściciel sam sobie przebija cenę. Teraz będziecie widzieć te zdjęcie. A tu skopiowałem z ich strony, jak sobie sami przebijają cenę. Patrzcie. trzysta dwadzieścia złotych. Potem jakiś ligo, potem znowu trzysta osiemdziesiąt i potem od razu walnął jeszcze sześćset. Że całkiem pomylił z tym przebijaniem sobie na aukcji. Kto to sam sobie przebija ceny? Patrzcie, Henryk szesnaście pięćdziesiąt dziewięć T z trzysta osiemdziesiąt i potem jeszcze sam sobie przebił na sześćset. Paranoja.
Erstklassige Taube.
The Club VERBARTH. Jesteście live, na żywo. Wszystko udokumentowane. Miller ogląda, patrzy, wszystko zapisuje.
Ostatnie tiklaki od Millera. Tu my zaczęli z gołębiami, jak sami jeszcze nie mieli gołębi.
Ostatnie deklaki od pana Millera. Pozdrowienia, koledzy.
No do usłyszenia i zobaczenia.
I do zobaczenia. Witajcie, przyjaciele, tutaj naszykowałem trzy parki, sześć młodzików dla nowego hodowcy po naszych różnych parach rozpłodowych. Jak wiecie, to ten VERBARTH czterdzieści sześć od pana Millera. Wszystko jest nasza podstawa w hodowli. Mamy całą wolierę od Edmunda Millera w naszej rozpłodzie. On żadnemu do Polski nie sprzedawał żadnego Verbarta. Wszystkie Verbarty z tego woliery są u nas. Te, co się teraz ogłaszają, że mają te Verbarty, to są ci, co go wtedy okradli w nocy. Tu znowu VERBARTH w tym rodowodzie. Mamy całą wolierę, powyżej stu sztuk w jednej wolierce. Tu znowu VERBARTH na sztampara, Stichelbaut. Tu znowu półbrat sto dziewięć z matką ze sto dziewięć na Stichelbauty. sto dziewięć tak samo z rodziny Verbartów jest. A tu nasze wyniki. Wszystko będzie na rodowodach. Ten hodowca se kiedyś dał ogłupić przez tego, co nagrywa wam te filmy i was wita serdecznie. I kupił te gołębie od tych mistrzów, co on reklamuje. Nic z tego nie wyszło, nic. Jedna wielka choroba. Wszystko zlikwidował i teraz zaczyna od naszych gołębi.
Drugi hodowca, co dał się ogłupić od nich, kupił około sto sztuk od Pawelca gołębi, płacił za sztukę tysiąc złotych, dał na pierwszy lot i ani jeden mu nie wrócił do domu. Takie dziadostwo wam sprzedawają. Później ten hodowca zamówił u nas gołąbki. Jak się dowiedzieli, że chce od nas zamówić, to mu odradzali. Jak już widzieli, że już to nie da rady mu odradzać, bo on ch- chce od nas i nie da, i nie da się im manipulować, powiedział im, jakie szaj sprzedawają, to potem dzwonili do mnie na moją komórkę i powiedzieli, nie sprzedawaj mu gołębi, on ci tylko opinię zniszczy, on już od tyle mistrzów od nas brał. <laughs> Ja mówię, wasze mistrze, to wszystko jest picna woda, manipulowane. Okej, kupił od nas te gołębie, dał też do rozpłodu i na loty, dwanaście sztuk dał na loty, z tego dziesięć po lotach mu zostało. A po gołębiach, które zakupił ten pan u nas na aukcji, uchował sobie drugiego lotnika oddziału w roku dwa tysiące piętnastym. Tak to wygląda. Ten sport w Polsce się zrobił taką klika. Jeden drugiego w ciągle ma, koło matoła tylko reklamuje. A tak naprawdę nasze gołębie robią ta robota, a wstawiają ino inne nazwiska innych hodowców znanych, żeby was ogłupić, żeby myśleliście, że te gołębie są od tego z Niemiec innego, albo tego z Holandii innego, nie będę tu nazwisk wymieniał, wiecie o, o, o kogo chodzi. Teraz nawet te, co ukradli te ferbarty u Millera, się reklamują, że mają te ferbarty. A jak wiecie, całą wolierę pana Millera my mamy i nikogo z Polski nawet nie wpuszczał i nie sprzedawał gołębi. Mamy to nawet nagrane na filmie, mój tata się go pyta: Panie Miller, czy ktoś z Polski od pana brał gołębie bezpośrednio? Nie, nie brał. Herr Müller, hat jemand von Polen oder aus Deutschland nach Polen Tauben von Ihnen mitgenommen?
Okej.
Also direkt. Originale von Ihnen direkt nach Polen.
Oder verkaufen? No nie, no nie.
Noch, noch hat da keiner jetzt.
Mówił, mówił, że do tej pory nikt, nikt od niego gołębi z Polski nie kupował i nie kupi. To wszystko oszustwo, co oszustwo.
Zaraz wam wstawię film, jakbyśmy brali wszystkie gołębie od pana Millera, ponieważ jak po tej kradzieży tych trzech bez obrączek i dwóch z obrączkami, pan Miller się szybko zdecydował je wszystkie nam sprzedać, bo mówi, że jeszcze kiedyś przyjdzie w no, do gołębnika i będzie wszystko puste. Za niech to będzie w bezpiecznym miejscu.
Verbarth czterdzieści sześć to jest stary szczep Deklaka. Deklak sprzedał jajko dla Verbarta i z tego wyszedł gołąb, co miał piętnaście razy pierwszy konkurs. Ten gołąb był super lotnik. Jego syn także osiem razy pierwszy. Inny syn Wandelar trzy razy wygrał samochód. Pełna dokumentacja u mnie na stronie znajdzie się na kulbacki kropka de. I to jest, jest też te oszusty, co wam wciskają te Verbarty, skopiowali te dane moje, te moje rodowody. Wszystko skopiowali i mówią, że mają od Millera te rodowody. To jest nieprawda. Pan Miller nikomu nie wystawiał ani jednego rodowodu. Jedyn, jeżeli oni coś mają, to wszystko skopiowali z mojej strony. Jeżeli chcesz mieć konkretny materiał do rozpłodu, skontaktuj się z nami. Mogę tobie wysłać kurierem. Przesyłka nie jest droga. Mogę z Niemiec wysłać bezpośrednio do was. I też do Polski i na cały świat wysyłamy gołąbki. A tutaj w komórce zaraz wam wstawię. Zdjęcie zrobiłem wczoraj. Pierwszy gołąb był na aukcji i od razu zmanipulowana aukcja. Ten właściciel sam sobie przebija cenę. Teraz będziecie widzieć te zdjęcie. A tu skopiowałem z ich strony, jak sobie sami przebijają cenę. Patrzcie. trzysta dwadzieścia złotych. Potem jakiś Ligo, potem znowu trzysta osiemdziesiąt i potem od razu walnął jeszcze sześćset. Że całkiem pomylił z tym przebijaniem sobie na aukcji. Kto to sam sobie przebija ceny? Patrzcie, Henryk szesnaście pięćdziesiąt dziewięć T z trzysta osiemdziesiąt i potem jeszcze sam sobie przebił na sześćset. Paranoja. Mafia ich nie idzie nazwać, bo to są e, normalnie idioty. Idioty w tym sporcie. Oni nie znają nic. O, o gołębiach to oni nie mają ani grosza wiedzy. I no w koło matoła te rodowody pokazuje i jakie bzdury plecie. Koło matoła zbierają te, ten szajs po Belgii, Holandii i Niemiec, poselekcjonowane i wam po sto złotych wciskają. To na razie. Tu stoimy przed...
Przed wolierą Verbartu. Widzicie Państwo, dobre gołębie nie są w pięknych gołębnikach. Dobre gołębie są w wolierach, rozpadających się wolierach. <laughs> Ty, na tych Verbartach myśmy zrobili super wynik z, z krzyżówce z naszymi gołębiami. Na tych Verbartach też jest mistrz Polski z dwa tysiące dziewiątego roku i ten sam człowiek był w dwa tysiące ósmym roku drugi w Polsce. A tylko dlatego był drugi, Dlatego był drugi, bo swoją najlepszą samicę miała szesnaście konkursów, dał ja poza pięćdziesiątkę. To znaczy z gazety, co z gazety. Pan Pinczkę, pan Pinczkę potwierdził nam to na filmie, co na filmie, który znajdziecie w internecie, że cztery jego najlepsze gołębie rozpłodowe to są trzy nasze, nasze ferbarty. Dlatego też poszliśmy śladem tych ferbartów i wszystko, całą wolierę dzisiaj przy, przy, wy, bierzemy wszystkie, jak są, i oryginały, i te starsze, i późniejsze, wszystko.
Cała woliera od pana Millera. Wszystko idzie do nas.
Z obrączką, bez obrączki, wszystko jedzie z nami. To by było tyle. Von de Klak, nie geholt. Von de Klak.
Tutaj deklaki od pana Millera.
Soll ich sagen, vorgehauen?
Wszystkie dla nas.
Ja, ja.
Herr Müller, können Sie was sagen zu den Deklak?
Herr Miller, alle de Klak weg einmal, nie?
Ja. Alle die Klacks sind weg.
Miller alt geworden, Miller się postarzał,
Ist trochę bliżej.
Alt geworden und hab, hab ich Mütze richtig auf.
to się postarzał i muss, nie?
Wir haben zusammen angefangen, ne? Und zusammen.
Die Woliere wir haben zusammen gebaut.
So, jetzt ist, jetzt ist, jetzt ist Voliere leer.
Jetzt schon alte geworden Woliere. Ja.
Muss ich wieder neue rein.
Mówi teraz pusta woliera.
Mówię, że my wszystko tu budowali razem, a już teraz wyopróżnili. Ale deklaki, deklak, Verbart sind bei Kulbacki, nie?
Ja, ja.
Jetzt müssen sie von uns holen.
Wszystkie ferbarty są u Kulbackiego.
Ja, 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 so, so hast du gemacht.
Teraz musi Mila u nas przynieść.
Los.
Woliera pusta, nie?
Dreimal gemacht.
Alles reine Deklaks, nie?
Ja, ja, jetzt ist jetzt,
Alles rein, nie? Verbart, Verbart, Verbart.
Wszystko czyste deklaki.
jetzt, jetzt kann man sagen, das ist ja noch
Ostatnie od pana Millera, wszystko dla nas do rozpłodu.
Je. Oben ist weniger.
Herr Müller, wir tun alle in die Zucht. Alle in die Zucht.
ja nicht da.
My będziemy dalej ciągnąć w rodzinie.
Ja, ja, my będziemy dalej w rodzinie, co w rodzinie i
Dalej będziemy je chować w rodzinie, damit diese Familie bleibt, ne? Ja, für immer.
Ja. Vogel noch. Und dann
Miller, Miller trzy lata, trzy lata je przywoził od Deklaka, co od Deklaka przywoził trzy lata je i...
die beiden Weibchen. Miller ist am, Miller ist am Weinen.
Mhm. Miller hat in drei Jahre das geholt von Deklak, nie? Von, von, von Verbart, drei Jahre.
Alles, ne?
Alles, alles, die, warum haben Sie entschieden auf die Verbart damals, Herr Miller?
Ferbarte.
Czemu, czemu się zdecydował na Verbarty?
Ja. Weil das so gute Tauben waren, ne?
Mówisz, bo to dobre, bardzo dobre gołębie.
Dobra.
Und in Inzucht gezogen lange.
I wszystko w, w rodzinie długo ciągnięte.
I mówi, że były w rodzinie już dalej, nie? Co dalej w rodzinie? No ja.
Komm nach Hagen.
Tja,
Idziemy, bo Millerowi smutno, co smutno. Tyle lat ich razem miał i...
No ja.
da hast du.
No ja. Einmal muszę weg, nie? Raz muszą weg. Zmiana generacji.
Andreas.
Aber,
Guck dir das an.
no ja gut.
Die ganze Voliere hier.
Koniec, koniec filmu.
Das schöne Schick
Trzeba, trzeba je teraz zawieźć do domu i co zawieźć do domu?
Und einige, der alte Schalli-Vogel. Ich darf gar nicht, ich darf gar nicht gucken.
Mówi ten stary Szali i ta stara rodzina w ogóle.
Nie wiem, nie.
Diese, manchmal kommen Weißfeder, nicht? Wegen Witpenecke, ne?
Ja, eine muss. Ab und,
Kiedy wychodzą
Czasami.
ab und zu ist mal eine dabei.
co z białego, bo ten Witpenecke też miał tak.
Ab und zu ist noch eine dabei.
Ja. Wszystkie deklaki, nie? U nas.
Hinten in der Voliere habe ich noch.
Können Sie was erzählen wegen Wittpennecken? Was ist das?
Ja, das, die, die,
Żeby powiedział nam.
Fechter und Witpenecke.
die Mutter vom alten de Klack war Fechter mal Witpenniken.
Mhm. To
Eine Weiße.
To była ta...
matka pod starych deklaków była...
Das waren die Eltern von Verbarth sechsundvierzig, ne?
Ja, ja.
Das waren Jansen, ne? Tauben.
Rodzice, to, to one miały białe piórko, nie?
Ja, und Witpenecke, das heißt Weißfeder.
Dlaczego? Dlatego, nie? Manche, manche sind auch mit Krawatte, manche sind mit Krawatte.
Weißfeder.
Warum?
Ja, nicht so viele.
Ale ab und zu, nie?
Ganz, ja.
Czasami się zdarza, że który ma kokardkę.
Das kommt bei, bei Jansen ist das drin so ein bisschen, das ab, ab und zu mal.
Mówi, że to z Jansena już to wychodzi, to z Jansena. Bo znowu
Ta Skaboke, diese
Weil,
Deklaka hat von Jansen, nie?
Krawatte.
Jansen miał Deklaka i on ja, ja, ja.
ja, ja, sicher. Er sagt, er hat nur von Jansen geholt.
Tylko, tylko, tylko od
Der Clark mówi, że tylko od
Jedes,
Jansena.
Jansena brał, nie?
jedes Jahr. Guck mal, was der für
U nas przyjdą do, do nowej woliery, co do nowej woliery.
Die kommen bei uns in neue Voliere und alles, wszystko w rodzinie będzie chowane.
Clark hat, glaube ich, für, für fünfzig, sechzig, bald dreihunderttausend gekriegt.
To będą. Familię, familię.
Ich tritt in
Rodzina to dostała, mówił Deklaka, duże tysiące.
Mówi, że sześćdziesiąt gołębi Deklaka, co byli na licytacji, to dostał trzysta tysięcy.
Oto.
Ich hatte wenig, erst hatte ich gedacht, der zweitausend, aber ne, ja, ne, aber er ist, das ist, hör mal, da bin ich gefahren, bis nach Hannover.
Mila, nic weinen, nicht weinen. Die kommen auf gute Hände. Mówię, żeby nie płakał, bo przyjdą dobre ręce. Dobra, bo Miller smutny już.
Oj, Jezu, nie. Nie.
Ich darf gar nicht denken, da habe ich viele reingeschrieben. Ich wollte da auch nicht, weil das ja, schön mit Jan.
Aber die mit roten Ringe, die mit,
Tu już woliera pusta.
na bestimmt auch welche andere.
Wszystkie deklaki u nas w rozpłodzie.
Ja, aber andere nicht, aber die, die anderen habe ich verschiedene. Ich weiß nicht wo.
Müller, diese Verbarth sind selten, ne? Gibt schon fast keines mehr, ne?
Że, że to jest rzadkość już ferbant.
Wenig, wenig. So von Holland sind schon gekommen bei mir hier geholt. Der eine,
Mówi, że z Holandii przyjeżdżali.
Przyjeżdżali z Holandii też i, i kupowali od Millera te ferbarty.
der eine, der der Taubenbericht über Jansen schreibt, der hat bei mir hier sogar.
Ten, co o Jansenach pisze w gazecie, to przyjeżdżał do Millera po tego Ferbarte, co my teraz mamy.
Ten, co pisze o Jansenach, mamy, też brał młode po nich.
Wszystkie.
A my mamy wszystkie i te stare i wszystko co jest.
Ja.
Tak, teraz mamy jeszcze i te stare.
Zobaczymy, może któryś stary już nie będzie płodny. Vielleicht welche sind nicht befruchtet, nie? Aber
Können Sie was sagen zu der Taube, Herr Müller?
Wann ist die?
Ogląda jeszcze jednego. No ja tyle lat je hodował, nie?
Mm.
Sonst müsstest du die mir mal leihen für eine Zucht oder so.
Wie ziehen Junge draus.
Was leihen hätte ich.
Kriegen Sie Junge.
Mówi, że młodek musi mieć z tych też.
Ach, ich wollte höchstens meine alte Jansen dran setzen.
Od nas.
Das ist, der, der Bruder hat, hat Stachel.
Nie.
Das Weibchen. Hoffentlich bringt sie noch was, aber die ist auch so schön mobil.
Mówi, że brat kilka tysięcy euro brat dostał.
Die und die mit den zwei Ringe, mit den beiden Plastikringe, die dunkeln, das sind Schwestern.
Aha.
Die sind aus dem Licht, das war Enkel, Enkel Papa.
One ze starego lichta jeszcze są.
Wnuczek, wnuczek Verbanta mówi, nie?
Die wollte ich eigentlich nicht abgeben. Wollte ich an, an einen schönen Jansenvogel setzen.
Mówi, że ten nie chciał sprzedać,
A już się
Guck mal, was der für ein Auge hat.
ale... Mówi...
Szkoda mu, szkoda, ale musimy to nosić, bo myla, myla już on, nie?
Den einen Vogel, was ich vorhin in der Hand hatte, den würde ich da dran setzen.
Ja.
A.
Aber die, mi, mi, diesen Jahr wir, die geben die Ruhe, die Taube, nie? W tym roku damy im spokój, one przyjdą na nasze, na nasze warzywa, na nasze mikstury, na, na herbaty.
Legen die aber Eier. Wenn die aber,
Na mikstury.
One muszą się nauczyć do tego.
wenn die zusammen,
Miller im tego nie robił, bo, bo już jest starszy.
wenn die zusammen sind, legen die aber wieder Eier.
Starsze.
Mhm. Mówi, że będą razem, to będą jajka nosić. Spróbujemy to porozdzielać, które będą bardziej takie, że przygotujemy je jak trzeba. Tak jak unser, tak jak nasze.
Also, also,
Y, mit Müller Taube können alles machen, wenn Müller gibt keine Medikamente.
Z Millerami gołębiami je wszystko robić, bo Miller nie daje lekarstw.
Lekarz, to można...
I nie są zapaskudzone jak u tych innych hodowców.
Nie, nie, nie są zepsute. Die sind nicht.
No i taka stara rasa i bez lekarstw to, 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 to jest.
Andere waren benutzen Medikamente, da die Taube sind fertig, nie? Da już muss vergessen, nie?
Mistrz Polski no trzy dostał po tych gołębiach, trzy sztuki
die müssen mit Natur
I trzy sztuki mistrzem Polski.
i, i jak rozwalił, nie?
Ja.
Wszystkich.
Cztery jego najlepsze gołębie w rozpłodzie to, to trzy są Verbarty, nie? Od nas, od nas.
No to.
ja, naja,
Co jest to?
No ja. Do roboty, nie?
muss Augen zumachen.
Do roboty.
Mówi, że musi oczy zamknąć.
Mówi oczy za... Ja, ja, ja.
So, da hast du schöne, ja, nicht zu danken.
Okej. Danke schön, Herr Müller. Ja.
Ich, wenn ich, wenn sie aus den Augen sind, dann, dann vergisst man.
Ja, ja.
Aber so tut, so tut mir natürlich,
Mówi, że jak pójdą z oczu, to zapomni. Mówi, trochę mu smutno, ale ja go rozumiem, bo tyle lat, tyle lat, nie, nie, nie.
Ja, sie haben so viele Jahre die gehalten, das gewöhnt man sich.
tut mir natürlich leid, da habe ich dran gehangen ein bisschen.
Mówi, że na tym, no.
Weil das alles so, den Lack habe ich mir extra geholt.
Mówi, że ekstra tak daleko jeździł i to tyle lat trzymał.
Jahrelang habe ich die so ein bisschen im Auge gehalten, wollte ich, wollte ich den Stamm so halten.
No ja.
Nicht?
Tu jest wszystko.
Deshalb habe ich die auch immer zusammengelassen.
Ja, ja.
Die alte Voliere noch.
Y, gute Taube kommen nicht von schönen Taubenschlägen, nie?
Meine,
Dobre gołębie nie pochodzą z dobrych gołębi, z fajnych gołębników, pięknych.
mein Bruder hat, glaube ich, Vogel.
Widzicie Państwo, w jakich gołębnikach są dobre gołębie, nie?
To
Miller się postarzał, to Miller alt geworden, dann Woliera auch alt geworden, nie?
Ach, aber wenn
Miller się postarzał, to i Woliera się postarzał.
kaputt, kaputt.
Ale ważne tam temat, das nicht, nicht richtige ist Woliera, richtige jest Taube, nie? W
gołębie są ważne, a nie w jakim pięknym gołębniku siedzą.
gołębniku siedzą, nie?
To
So,
No,
okej.
mach, mach.
to tyle.